Cześć, z tej strony Martyna Krzemińska, Wasz egzaminator maturalny z chemii. Dzisiaj zapraszam Was już na ósmy odcinek naszych pigułek z wiedzy chemicznej. I tak jak wspomniałam ostatnio, dzisiaj zajmiemy się tym, co to jest pierwiastek promieniotwórczy i czy o każdym pierwiastku można tak powiedzieć. Absolutnie nie możemy w ten sposób mówić o każdym pierwiastku. Chciałabym, żebyście rozróżnili, co to jest izotop promieniotwórczy, a co to jest pierwiastek promieniotwórczy. Jeżeli mamy jakiś pierwiastek, niech będzie, że będziemy mówić o wodorze. Wodór ma trzy izotopy. To już powinniście wiedzieć, że izotopy różnią się liczbą masową, ale mają taką samą liczbę atomową. I mamy prot, deuter i tryt. Tak? Dla izotopów wodoru można też zamiast tego D i T pisać po prostu duże H. Tutaj ta liczba masowa ma kluczowe znaczenie, a możemy też zaznaczyć po prostu D dla deuteru, T dla trytu. I mamy te trzy izotopy i spośród nich tylko tryt jest promieniotwórczy. Żeby powiedzieć, że izotop jest promieniotwórczy, to on musi ulegać rozpadom naturalnym. Tak, żeby powiedzieć, że izotop jest promieniotwórczy, czyli sam z siebie musi się rozpadać. Natomiast, żeby powiedzieć, że pierwiastek jest promieniotwórczy, to taki pierwiastek nie może mieć żadnych izotopów trwałych. Czyli na przykład dla wodoru nie możemy powiedzieć, że jest promieniotwórczy, bo prot i deuter są izotopami trwałymi, czyli ma izotopy trwałe, nie jest pierwiastkiem promieniotwórczym. Jest jeden izotop promieniotwórczy wodoru, tryt, ale to nie znaczy, że wodór jest promieniotwórczy jako pierwiastek. Mam nadzieję, że to rozróżnienie jest dla Was jasne. W następnym odcinku zajmiemy się czasem połowicznego rozpadu, czyli takim działem obliczeniowym dla promieniotwórczości. Mam nadzieję, że będziecie mieć dzisiaj fajny, miły dzień. Do zobaczenia w kolejnej części.